Słuchajcie, zrobimy placuszki bananowe dzisiaj na śniadanie. Tylko najpierw muszę wymieszać dla mojego synka, bo on nie może jeść jajek, ma uczulenie na jajka. Także najpierw zrobię trochę dla niego. Zamiast jajka. Cześć wszystkim! Słuchajcie, ja te placki tak robię na oko, ja nie odmierzam, ile czego daję, nie? Tutaj dla małego zrobiłam dwa bez jajek. Dosypałam jednak trochę mąki pełnoziarnistej, o. Dla niego starczy, a on jajek nie może jeść, a on mi tu wszystko wyciąga. Santuś. A dla siebie oczywiście z jajkami, nie? Tak to wygląda. Zazwyczaj jem z syropem klonowym, ale dzisiaj mam ochotę na dżem. To jest dżem truskawkowy i oczywiście jogurt naturalny. No i moja kawa. A tu malutki je z jogurtem jakimś też, o. Nie bardzo chciał jeść te jogurty, także patrzę, że już ściągnął ze stołu od razu jednego. No i zjadł prawie. Co wczoraj tu w nocy się stało? Tu było wszystko posprzątane wieczorem. Przed pójściem spać. O, śpi królik sobie na kanapie. Wszystko jest rozwalone. Posprzątałam tutaj wczoraj wszystko. Przed pójściem spać. Przed położeniem młodego spać, powiedzmy. Pospał 15-20 minut, około 7, nie? Się obudził i nie było już spania. No nie było spania. Masakra. I do 12 w nocy, tak. Także jak mówię, że mamy problemy po prostu z jego spaniem, no to właśnie to tak wygląda. Zapomniałam wam pokazać, Monika Pogodynka, jaką mamy dzisiaj pogodę. Tak wygląda dzisiaj pogoda nasza. Pada deszcz. Nie wiem, tam taka duża kałuża stoi wody, o. Słuchajcie, już od 2 tygodni, wczoraj była przerwa, a tak od 2 tygodni praktycznie codziennie leje, śnieg pada, grad pada, wieje. Normalnie w nocy to tak o 11, 12 zależy, nie? Przyjdą takie wiatry, wali tutaj ten deszcz po oknie, bo to z tej strony akurat zawsze pada. Masakra. I to 2 tygodnie bite, 2 tygodnie, jak już nie więcej będzie, że tak się dzieje. A wczoraj było ładnie, było zimno, było tylko kilka stopni ciepła, ale świeciło cały dzień słońce praktycznie, no. Byliśmy 2 razy na spacerze, byłam wczoraj z Santiago.
Dobra, bo ja tu gadam, gadam. Cały vlog będzie przegadany. Słuchajcie, dzisiaj co dzisiaj będziemy robić? Ja idę się pod prysznic, będę się szykować, a pojedziemy do Lidla. Mają mieć w Lidlu dzisiaj stoliki takie małe z dwoma krzesełkami dla dzieci. Bo jak widzieliście, mój synek nie chce już siedzieć w tym takim krzesełku do jedzenia, w tym high chair i siedzi przy stole dużym, a chce taki, będzie teraz chyba to 35 euro ma kosztować, także spoko. Cena i przyda nam się po prostu, nie wiem, czy będzie tam jadł, zobaczymy, czy mu się spodoba, ale w żłobku na przykład siedzi na takich krzesełkach przy stoliku, także je tam, to zobaczymy tam, czy to mu się spodoba, jak nie, to i tak będzie potrzebny nam, wiecie, do malowania i rysowania i tym podobne na przyszłość, nie? No, dobrze, to ja lecę szybko się wyszykować i odezwę się do Was zaraz. Okej, pokażę Wam szybko, co użyłam do pielęgnacji twarzy. Buzię umyłam pod prysznicem samą wodą. Rano ja w ogóle myję samą wodą tylko. Teraz zastosuję ten nowy tonik Pixi. Zobaczymy. Trochę się światło odbija. Pixi to jest retinol tonic. No wacik taki mam porwany z kwadratowego. Trochę. I przetrę. To jest nowy tonik. Powiem Wam, że używam od kilku dni. No, myślę, że spoko. Zobaczymy jeszcze, wiecie, on to tak po kilku dniach to może nie ma takiej. Okej. Różnicy. Mają dużo takich. Widziałam jeszcze u kogoś na Instagramie, że z witaminą C mają fajny tonik. Teraz tak, używam serum Estée Lauder Advanced Night Repair. To serum, to, że w nazwie ma night, to nie znaczy, że tylko w nocy możecie go używać. I ja go używam teraz na dzień. Wcześniej używałam w nocy, ale kupiłam te nowe z Pixi i tamte jest jakby tylko na noc, nie? Także, bo jest złuszczające. Także... A to już mam końcóweczkę, o! Bardzo mało. Tutaj już mam taką końcówkę, tylko widzicie? Chyba widać. Słuchajcie, ja je kupuję na najlepsza cena, to będzie na lotnisku, jak na przykład gdzieś lecicie, ale ono jest bardzo drogie, to jest duża pojemność. 100 ml to kosztowało 100 euro na lotnisku. Tak w sklepie tutaj będzie na pewno drożej, ale ja już używam go, nie wiem od ilu lat. 4 lat może? Już tak miałam przerwę, bo tam no, to trochę kosztuje. Na Kanarach kupowałam, pamiętam też, jak byliśmy na wakacjach, bo tam jest mniejszy podatek, także to też się opłaca tam kupić.
No i co? To tak, mam serum i mam teraz, o, mam z ziajkiem, taki najzwyklejszy teraz. Już go dużo nie zostało. Także wykończę. Dostałam go od mamy. Oj, trochę za dużo. <laughs> Także już go skończę. A słuchajcie, krem pod oczy. Czasami zapominam. <laughs> Mam takie od siostry, dostałam coś takiego. O. To jest z Avonu? To jest Eye Gel Mask, ale to można używać jako krem, to nie jest taki. Rewitalizująco wygładzający żel do pielęgnacji okolic oczu z ekstraktem czarnego kawioru. No, ale dzisiaj nie nałożyłam, trudno się mówi. Ja powiem szczerze, że serum to sobie nakładam pod oczy. Po prostu. Także coś tam mam. No i tak to wygląda. Ten krem zużyję i wtedy i mam jeszcze dwa kremy na dzień ze Estée Lauder też z tego to serum na dzień i na noc. A jaki tonik jeszcze używam, to mam taki tonik, takiego toniku, to jest różany tonik do twarzy z pompką. A to, co używam na wieczór, o, to ten nowy z Pixi. I widzicie, tu jest napisane use PM, czyli wieczorem. No, dobrze, idziemy się malować. Okej, ja już w sumie wyszykowana. Taki make-up dzisiaj zrobiłam. Pralka wybrała. Tutaj już on <laughs> zaczął pracować. Ale jeszcze muszę, mam, wisi mi tam ręczniki, ścierki i tym podobne. I tak, słuchajcie, pokażę wam coś. Pokażę wam coś. <laughs> Tu zaczęłam układać z tydzień temu może. Otworzyłam już ja, także bardzo powoli mi to idzie. Nie mam za bardzo kiedy. To są takie puzzle. 2000. Taki obrazek. Tu ułożyłam tą drogę. Chciałam tam dach ułożyć, ale nie bardzo mi idzie. Także o tak to. Takie moje, nie wiem ile, pół godziny dziennie układam. Nie mam za bardzo możliwości. Nie? Ale układanie, ja lubię układać puzzle i w ogóle mnie to bardzo relaksuje, dlatego tak o. Sobie zaczęłam. Dobrze, pomogę mu może porozkładać te pranie. I zaraz będziemy jechać do Lidla. Chodź, poskładamy to najpierw, co?
A, <laughs> kupiliśmy cały Lidl i małe dziecko. <laughs> No. Pada śnieg? Coś pada. Ojejku. Na zdrówko, kochanie. Hej, słuchajcie, jesteśmy już w domu. Nagrałam właśnie haul zakupowy, ten spożywczy, bo mamy tego bardzo, bardzo dużo. Patrzcie, tu porozkładałam. Już zaczęłam chować i sobie przypomniałam, że przecież nagrywam vloga. O, tu mój synek pomaga bardzo. Aha, tam nosi, dobrze. Aha. I kupiliśmy ten stolik, co mówiłam. Zaraz tylko mój mąż go składa, także zobaczymy. Zobaczymy. Pokażę wam później. Zrobiłam sobie herbatkę, ale zanim ona mi się tu zaparzy, pójdziemy posprzątać w salonie szybko. A, nie powiedziałam jeszcze, jest godzina po trzeciej, 10 po trzeciej i mały zasnął o trzeciej jakoś. Także Gabriel gdzieś tam poszedł sobie. A ja sobie zaraz usiądę na chwilę, ale posprzątamy najpierw.
Okej. To takie szybkie ogarnięcie tego wszystkiego. O. I tak to wygląda. Tutaj mamy drugą tą ławę postawioną, żeby on do telewizora nam nie właził. Po prostu. A tu on sobie śpi. Kilka minut w sumie to zajmuje, nie? Ale już po prostu taki bałagan to on wczoraj zrobił w nocy. Nie spał do 12 w nocy, słuchajcie. Przespał się o 7:15 minut. Nie wiem, czy mówiłam to już. O 7 jakoś, koło 7, około 19 przespał się 15 minut i dalej w tango. O, mam herbatkę. Teraz jest mój czas. Może ułożę sobie tutaj trochę puzli. Trzeba pozmywać naczynia, ale to zrobię jak wstanie. Albo mój mąż to zrobi, jak wróci, nie wiem. I słuchajcie, chciałam wam pokazać. Kupiłam w Lidlu takie coś znalazłam. To jest wheatgrass powder, spirulina i takie coś. Kakao nibs. No to kakao, no to wiecie, to można czy nawet do deseru, czy do owsianki, myślę. Kakao napisane jest to organiczne niby, nie? Pyszne w tych szejkach do pieczenia i w gorącej, o, na przykład nawet czy na cappuccino, czy na gorącą czekoladę też można posypać, nie? Wysoki w błonnik, wysoka zawartość błonnika, potasu, magnezu i cynku. No to tak jak czekolada, nie? To wziąłem to. Wzięłam ten wheatgrass, słuchajcie, ja czytałam sobie teraz o tym. Co z czym, nie wiem czemu to wzięłam. Mam takie czasami, wiecie co, przebłyski, żeby zdrowo się jakby odżywiać. Wiecie, ja tak źle się nie odżywiam, chociaż mam tak, że jak się zawezmę, to tak fajnie, zdrowo się odżywiam ze wszystkim, a później już tak dobiję do tego, co chcę na przykład osiągnąć w sylwetce czy w wadze, to tak już później powoli, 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 powoli mi to się wraca do takiego śmieciowego jedzenia. Śmieciowego, no nie tak całkowicie, ale Tutaj słyszycie, jak kaszle mi, patrzę się na kamerę, nie? Bo Santiago śpi na górze. No to tak, to ten wheatgrass powder to jest z pszenicy, to nie są te kiełki, znaczy ta trawa taka, co do 10 cm, jak zboże urośnie, to oni to ścinają, to jest to wheatgrass. Szukam w ogóle tłumaczenia na polski, to mi pokazywało, że to perz. Perz mi się z takim zielskiem kojarzy, no ale to takie zielsko może. <laughs> I tak, czytam, jak w ogóle to jeść, z czym. To jest też napisane tak samo do szejków, do gotowania i do pieczenia i z ciepłymi napojami. I tak jest napisane, bogaty w błonnik, proteiny, białko i żelazo i wapń. Czyli to jest w ogóle to jest taki superfood. Tu i z tego, co znalazłam, nie? To można sobie takiego szota rano z wodą po prostu wypić. Łyżeczkę tego, mała, nie? Z wodą zrobić jak szot, nie? Albo do smoothie. Zobaczę, może, ale właśnie 20 minut i się wchłania wszystko po prostu do krwi, jak na pusty żołądek wypijecie, także to mogę spróbować, to mi się wydaje, że przejdzie. Ale nie wiem, o co ja myślałam, biorąc to. Bo to przecież są algi. Niektórzy jedzą może algi, ale ja nie wiem, czy mi to przejdzie. <laughs> Patrzcie, tutaj na zdjęciu w ogóle są lody zrobione. Ja no, może lody to bym zjadła, nie? Takie. Też patrzyłam, o, jest napisane tak, bogaty w błonnik, białko i żelazo. W ogóle takie rzeczy to dla synka mojego by się przydało, ale chyba się nie daje dzieciom takie <laughs> rzeczy. I tu też spróbuję to spirulinę, wiecie, nie wszystko naraz oczywiście, ale spróbuję to spirulinę może dodać do jakiegoś szejka, nie szejka, jak to się mówi, koktajlu? No ale to będzie śmierdziało algami, także nie wiem, jak mi to przyjdzie. Ale czytam właśnie na forum, znalazłam, że <laughs> ktoś nam pisał, że w ogóle taki smak, że właśnie nie mogła dziewczyna tego jeść. Ale można zawsze wykorzystać jako maseczkę, nie? Do twarzy. Algi, algi. Także zobaczymy. Dobra, ja sobie tutaj popiję herbatkę i zobaczę, może ułożę 5 puzli. On tam tutaj patrzy na kamerę, on tutaj mi się strasznie już rusza. O, no tak, pół godziny przeszło, także pewnie zaraz wstanie. A może pójdziemy na spacer, chociaż trochę wieje. Słońce świeciło, teraz już zachodzi powoli. Ale strasznie wieje. Ale dobrze się przejść zawsze na świeże powietrze, nie?
Słuchajcie, młody spał po 2,5 godziny i go w sumie obudziliśmy już, bo chcemy iść w odwiedziny do znajomych. Urodziła im się córeczka niedawno, także idziemy tak na szybką wizytę, na godzinkę może maks. No i to by było na tyle. Chciałam już się z Wami pożegnać. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego. Dajcie kciuka do góry, jeżeli Wam się podobało. Bye!